Cześć, w dzisiejszym filmie wymienimy drążek kierowniczy wraz z końcówką w B M W serii jeden. Na kole czujemy wyraźny luz, jest to luz na drążku, zostało to wcześniej sprawdzone. Przystępujemy do wymiany od ściągnięcia stalowej opaski trzymającej osłonę przekładni kierowniczej. Podważamy, odskakuje. Tą samą czynność wykonujemy z drugiej strony, to jest akurat opaska sprężysta. Okrągłymi ruchami ściągamy osłonę z przekładni i z drążka. Można sobie jeszcze wtedy dla formalności sprawdzić, czy luz faktycznie jest na tym przegubie kulowym. Demontujemy koło. Koło w tym wypadku jest zapieczone, nie chce zejść. Będziemy musieli użyć większej siły, więc bierzemy dość duży młotek i uderzamy w oponę. Za drugim uderzeniem na szczęście zeszło, nie było aż tak źle. Ściągamy koło. Na szczęście w tym samochodzie jest bardzo fajne dojście. Ja wcześniej już sobie zdemontowałem osłonę pod silnikiem, także to jest czynność, którą na pewno trzeba wykonać. Przystępujemy do oczyszczenia gwintów, by nam się nakrętka łatwiej odkręciła i nie było problemu, że gdzieś stanie w połowie i nie będzie chciała pójść. Kluczem nasadowym odkręcamy. Już po paru obrotach niestety widzę, że stożek końcówki drążka zluzował się w zwrotnicy i niestety, ale nie da się tego odkręcić tak łatwo. Dlatego od razu pójdę po szlifierkę i będę to ciął. Kupiliśmy cały zestaw drążka z osłoną, opaskami montażowymi, uszczelką, szlifierka, parę przymiarów, jak będziemy ciąć. Dobrze się zastanowić, żeby czegoś przy okazji nie naciąć. I tniemy.
Takie cięcie lepiej wykonać na parę razy, niż pójść za daleko i przy okazji coś nadciąć. Został nam fragment nakrętki, na szczęście już w palcach się odkręca, a końcówka przez to, że sama się zluzowała, wychodzi w rękach. Suwmiarką mierzymy, jakiego rozmiaru potrzebujemy klucza. W tym wypadku jest to klucz trzydzieści osiem. Nie posiadam takiego. W tym miejscu ma przyjść klucz dwadzieścia sześć. Kluczem do rur chwytam drążek kierowniczy, a kluczem płaskim dwadzieścia sześć przekładnię kierowniczą, by nie generować żadnych naprężeń na samej przekładni. Wykręcamy stary drążek, bierzemy nowy drążek, ściągamy z niego plastikową osłonę z końcówki, wkręcamy nowy drążek. Pamiętajcie o tym, że trzeba założyć nową uszczelkę gumową w miejscu łączenia osłony z przekładnią. Osłonę w pierwszej kolejności nakładamy na przekładnię kierowniczą, później naciągamy do samego końca na drążek kierowniczy, aż wyraźnie wskoczy na swoje miejsce. Opaskę na przekładnię zakładamy i ściskamy ją na ząbkach jak najdalej się da. Następnie obcęgami ściskamy. Mam na warsztacie do tego specjalny przyrząd, do tych, do tego typu opasek, ale zdecydowanie bardziej wolę korzystać z tego narzędzia. Lepiej się po prostu sprawdza. Wkręcamy nową końcówkę, smarujemy wcześniej gwint na drążku, gwint wewnętrzny w końcówce. To są elementy, które lubią się zapiekać, więc zabezpieczamy to sobie na przyszłość. Wsadzamy końcówkę w zwrotnicę. Nowa nakrętka.
I niestety, ale stanęła końcówka z nakrętką razem i obraca się nam cała końcówka. Musimy użyć klucza imbusowego, żeby od góry zablokować końcówkę i kluczem płaskim choćby samą kontrę przełamać, żeby ona przeszła ten największy opór. Później może uda się użyć klucza. Idzie zgodnie z planem, możemy już używać grzechotki. Dokręcamy mocno, lecz bez przesady. Nie zapominajmy dokręcić kontry i oczyszczamy obsadzenie felgi, tak by dało się ładnie założyć felgę i by w przyszłości też nie było problemu z demontażem. Widzicie? Teraz sama spada. Wkręcamy śruby i na krzyż pneumatem lekko dokręcamy. Sprawdzamy, czy znikł nasz luz na kole. Luzu już nie ma, więc teraz nie zapominamy o dokręceniu koła i pojechaniu na zbieżność. Do zobaczenia w następnym filmie.